O, jak ten! Wiatr we włosach! Ja chyba coś, słuchajcie, pralkę na gazie zostawiłem, muszę iść. Oż, oż ty kurwa, ale, o to, ale dupcia. Kolega miał ammo? Antoś mnie dojedzie, ni chuja, człowieku, mam trzy granaty błyskowe, jak mu rzucę na pysk, to od razu się obliżę. Antoś może mi co najwyżej, wiesz co mi może Antoś zrobić? Naskoczyć na chuja i poskakać na nim ze cztery razy, a później wypierdalać do drawska razem z Jacą. Elo, frajerze? Elo, kurwa, ale go porobiłem! Ho, ho, ho. Pizda. Ma jaki zadymiarski dzwon. O kurwa! Ja widzę, że on się w tańcu nie pierdoli. Ale screamera na ryj dostanę. Nie strasz mnie, chuju. Nie wolno tak straszyć screamerów. Co to kurwa za straszenie jest, ja się pytam. <laughs> Nie wolno mnie straszyć, ja się kurwa boję tych gier. Ja jestem pojebany, że ja gram w te gry, proszę mnie nie straszyć, bo wyłączę kurwa i nie będzie grania. Halo, co to ma być, widzowie? dwadzieścia miliardów tysięcy kurwa jebanego I Q. Za to, co zrobiłem. Seven days, kurwa, zaraz rogalika chcę.
Hello?
Seven days. We've got unfinished business.
Nie no, przyjazne dzieciom w chuj. Ech, dajcie mi chwilę, bo to jest trudna zagadka. Dwie kulki, armatka. Elo. dwadzieścia miliardów pierdolonego I Q, kurwa. Harvard to ja kurwa tak zdałem.
Tchukliwe świr gra chłopakiem jest inna niż kobitka, pewnie wybrales kobitkę zeby na tylek patrzec, przyznaj się jeden złoty.
No a po co się gra kobitką w grach? Oczywiście, że po to. Dzięki, pozdro.
Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Je, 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 je. Oho, ho, ho, ho. Czekaj, czekaj, dobra, to ja już wiem, to ja już kurwa.
It's all over now. Doors locked.
No i co wyjebałeś, domek?
Where are you? Show yourself!
Nie ma mnie, kurwa, zniknąłem.
I know you're in here. The longer it takes me to find you.
Peleryna niewidka, skurwysynie. Mister Skitrany Bright.
Oh God, oh God.
Oh god, oh god. Kurwa, to ja go bym teraz cztery razy zrobił.
Hurry, hurry. What? Won't open.
No kurwa, jeszcze co?
Try, Sherry. I'm coming in, Sherry.
O kurwa! Pojebany!
Over.
No!
Now you're in trouble.
Uh, uh, let me go! No, stop!
O kurwa. O kurwa.
You again?
O kurwa! No zostaw mnie, no kurwa, co to jest? Dem dem dere dem dem dere dem dem dere derem dere dem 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 derem dere dem dem dere dem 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 derem dem dem derem dem. Coś się pierdolę po drodze. Tem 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 terem tem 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 terem. Tym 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 terem. Tym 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 tym. Zamknij mordę. Kurwa, więcej was pimpki matka nie miała? O co ty Kurwa!
Seriously? Not good.
Elo, kurwa! Pimpki! Ja pierdolę, ta gra jest pojebana! Ja rozumiem walczyć z kolesiami, których nie da się zajebać, ale pimpki, które przepierdalają się przez bramę? No to jest kurwa trochę przesada.
What? What happened? Oh God. Get off me!
Obcy, kurwa!
Jesus Christ!
Gdzie ten glut spierdolił? I co teraz? Disconnected from the server, zaraz ci zrobię. O kurwa!
Go, go, go!
Claire! It's behind you!
Don't stop!
Zamknij mordę, kurwa, no nie widziałem wcześniej. Znaczy nie widziałam.
Hurry!
Keep going.
Dobra, młoda, ogólnie jest taka taktyka, spierdalasz ile się da. Są jakieś pytania, nie ma? Dobra.
Sherry, come on.
Ale ty jesteś piękny. Zostaw koleżanki, kurwa, jadą windą, to je zostaw, tak? Poczekaj, kurwa, cierpliwie, a nie się wpierdalasz od razu na pełnej zajebańcu. Kultury cię, kurwa, w domu nie nauczyli, to ja cię nauczę. Ja poczekam na swoją kolej. Albo nie, kurwa. Tatusiu? Ja pierdolę, jakiego ona starego ma. Stary ze szponami Wolverine zajebany, oskurowany.
Are you all right?
Co to kurwa za gra jest, ja się pytam.
Can you hear me? Claire? Claire, you have to get up. It's going to get us.
Ty, bo tatuś kurwa woła na obiad, nie? Poczekaj. Co to kurwa jest, ja się pytam, co popierdolona gra?
Wake up! Wake up!
Ty jesteś z Japonii, takiego starego masz, kurwa? Kolejna sprawa. To jest taka jak zajebać szczupaka. <laughs> To teraz tak, tu wezmę pierdolne sobie, drodzy widzowie, moi zakochani, cudowni, przespaniali, pierdolne czternaście ammo do pistoleta. Wezmę pistoleta, przyładuję, mam dwadzieścia sześć. Kurwa cudo. No po prostu picobello, nie? Teraz ta, bierzemy sobie tutaj jeszcze jeden eine proch szczelniczen. Chociaż nie wiem po chuj w sumie, bo nie mam więcej prochen szczelniczen, to mi się kurwa nie przyda. Weźmiemy za to sobie natomiast to. Pierdolniemy sobie z tym. Weźmiemy sobie y, jeszcze, y, zrobimy czerwone y, zielicho, weźmiemy. Because czerwone zielicho will be potrzebne, żeby sobie tutaj zmieszać z tym i sobie pierdolnąć mieszankę ziół uleczającą. And now we are needing some jeszcze jedna rzecz. That I don't know kurwa jaka. Yes, I know oczywiście. Potrzebuję this because I want to kurwa zrobić sobie jeszcze jedna eine mieszankę for the y, mieszanka ziół C plus N, która to zredukuje toksyny, y, wszystko i chuja w dupie. Następnie z, y, weźmiemy to, y, weźmiemy, zrobimy to w następujący sposób, że to wpierdolim do magazynku. Następnie weźmiemy sobie trzy różne zioła najlepiej. No to zjebałem, bo już nie mam trzech różnych ziół. A co by było, what if I, kurwa, wezmę sobie, zmieszam, połączę niebieskie z niebieskim. A nie, mogę zrobić jeszcze. No patrz, kurwa. No i w tym momencie to ja jestem picobello, mortadello, wypierdalaj na sawannę gazelo. To mam zrobione, tylko pytam się jeszcze, gdzie jest zielony klucz, bo nie miałem okazji go poznać przez całą grę, co mnie trochę smuci, ale to już mniejsza o to. Słuchajcie, potrzebuję na pewno sobie broń tu pierdolnąć, tu potrzebuję tego, tutaj wezmę tego, bierzesz ogólnie to z tym, tutaj. <laughs> I w sumie to już po chuju, bo już kurwa przejebałem sobie całość. Zrobiłem wszystko, co mogłem, przejebałem. Tu mam notatkę, informację o G, już wkrótce przejdziemy do ostatniej fa- fazy z wirusem G. Wirus G, czyli gówniarze, czyli moja widownia. To jest ogólnie wirus YouTube'owy. Widzicie, nawet grę o was stworzyli. Ale cudownie, ale wy to macie fejmu. Więcej macie fejmu niż ja. Was zagra kurwa miliony osób na świecie. A ja? A ja chuj.